14 października, jak wzywaliśmy pana Zbigniewa Ziobro, 3 godziny przed przesłuchaniem opublikował zdjęcia ze swojej choroby i ze swojego stanu zdrowia. Wtedy miało to przykryć jego niestawiennictwo. Myśmy od samego początku nie negowali choroby pana Ziobry, ale czekaliśmy i poprosiliśmy o opinię biegłego, żeby mieć pełną jasność, czy on przed komisją może zeznawać. Taką zgodę, taką pełną jasność w opinii otrzymaliśmy. Wtedy 14 mówiliśmy, że to jest wytrych, to jest granie na emocjach i absolutnie od samego początku się nie pomyliliśmy, dlatego że już 15 października pan Zbigniew Ziobro pobiegł do prokuratury w Sieradzu, żeby składać zeznania, ale jako pokrzywdzony. To czarno na białym ilustruje i obrazuje, że pan Ziobro wybiera sobie te instytucje i ten czas, kiedy jest mu wygodnie albo kiedy mu jest niewygodnie. Przed komisją śledczą do spraw Pegasusa stanąć mu jest niewygodnie, dlatego że pytania, które by były do niego zadane i odpowiedzi, które musiałby udzielić, pokazywałyby czarno na białym, że oprogramowanie Pegasus zostało zakupione nielegalnie, było wykorzystywane nielegalnie. I tego Zbigniew Ziobro boi się jak diabeł święconej wody. I on absolutnie będzie robił wszystko, żeby uporczywie unikać stawiennictwa przed komisją śledczą do spraw Pegasusa. Ja chciałbym w pełni przychylić się do tego, co powiedziała pani przewodnicząca. Kara porządkowa to rzecz oczywista i naturalna, ale my nie powinniśmy już dłużej czekać. My nie powinniśmy dawać jeszcze jednej szansy. My powinniśmy dzisiaj wystąpić do sądu z wnioskiem o zatrzymanie i przymusowe doprowadzenie i jednocześnie powinniśmy uruchomić instytucję i procedurę uchylenia immunitetu poselskiego, żeby nie było absolutnie żadnej wątpliwości. Dość tej zabawy ze strony pana Zbigniewa Ziobry. On 8 lat czuł się bezkarnie. Uważał, że może zrobić absolutnie wszystko i nikt i nic mu żadnych zarzutów, żadnego pytania niewygodnego nie postawi. Ten czas, panie Ziobro, się skończył. Skoro nie chce pan przyjść dobrowolnie, przyjdzie pan doprowadzony przez funkcjonariuszy policji.